Słuchaj mnie, Łuki, chodź tu. Sprawa jest. Wszystko jest za ciebie załatwione. I niestety <laughs> wszystko jest za ciebie załatwione i...
Jezu, co mi kamerą w twarz prawie uderzył. <laughs>
<laughs> Nie że kamery się smażą.
Nie no, jest git, no.
<laughs> Wszystko jest załatwione za ciebie i po prostu, no, zabieram cię na kilka dobrych godzin, ale najpierw sobie zjemy śniadanko jakieś, co?
Jakie kilka godzin?
No kilka godzin po prostu. No po prostu.
Dobra, ale idź do tyłu trochę jeszcze, no. Cofnij się, jeszcze, no.
<laughs>
<laughs>
Jak ja... Dobra, w każdym razie Łuki. Na kilka godzin cię zabieram, no po prostu, no bo tak. Za ile wychodzimy? Uwaga, już czekaj. Za godzinkę wychodzimy.
Nie.
Tak, niestety. Niestety. Za godzinkę wychodzimy. Wszystko jest załatwione, także nie musisz się niczym martwić. Tutaj wszyscy zadbali o to, żebyś po prostu miał spokojną głowę w dniu dzisiejszym. Także ja cię zabieram na kilka godzin, no chwilę nas nie będzie.
Jak mam mieć spokojną głowę, jak mam taką fryzurę? <laughs>
A no to fryzurę też ci załatwimy, wszystko ci zrobimy, nie ma problemu, nie ma problemu żadnego.
Nie byłem.
Nie był. Ale pójdziemy dzisiaj przy okazji, mamy dużo czasu.
No. Git.
Pójdziemy przy okazji do fryzjera. No. Także Łuki, zaraz się widzimy, dobra? Tylko jeszcze zjemy śniadanko najpierw.
Oki.
Dobra, moi kochani, to był wstęp do tego odcinka, ponieważ wujek Łukasz niestety, ale dowiedziałem się, że ma gdzieś jechać, a jutro są jego urodziny i dzisiejszy odcinek jest niespodzianką właśnie na jego urodziny. No i musiałem szybko zareagować, dlatego taki wstęp, a nie inny. Ale już się z wami witam serdecznie na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj robimy właśnie, tak jak przed chwilą powiedziałem, niespodziankę dla wujka Łukasza. Zresztą wiecie to, widzicie to w tytule i na miniaturce. Jako że wujek Łukasz bardzo, ale to bardzo jara się helikopterami, to stwierdziłem, że... Znaczy... Dobra, jeszcze przypomnę jedną rzecz. Bardzo często, czy na filmach u Karola, czy na Instagramie, nawet powstawały różne fanpage'e, były memy z helikopterem wujka Łukasza, nie? Wujek Łukasz powiedział, że chce zrobić kiedyś licencję pilota helikoptera, śmigłowca, o, przepraszam, licencję pilota śmigłowca. No i co? No i w międzyczasie różne właśnie były memy, tak jak mówię, fanpage powstał na przykład jeden helikopter wujka Łukasza, z tego co pamiętam. Także gdzieś tam to krążyło w internecie i gdzieś tam zawsze w mojej głowie było, że ten helikopter, kurczę. No i co? Niestety nie stać mnie jeszcze, żeby postawić wujkowi Łukaszowi licencji pilota śmigłowca, ani nie stać mnie też, żeby postawić mu śmigłowiec. Ale stać mnie przynajmniej na tyle, żeby wynająć mu śmigłowiec i żebyśmy mogli wspólnie przelecieć się nad Krakowem. I to właśnie dzisiaj uczynimy. Pojedziemy z wujkiem Łukaszem, on o niczym nie wie, zresztą pojechał szybko jeszcze coś załatwić, bo powiedziałem mu, że po prostu na parę godzin go zabieram i nie ma nic do gadania. A później właśnie zabieram go na lotnisko blisko Krakowa, z którego będzie właśnie startował helikopter i będziemy wraz z mikserem, który jest jeszcze za kamerą, latać nad Krakowem po prostu. Pół godziny przelot nad Krakowem śmigłowcem. No ja się jaram strasznie, nigdy w życiu nie byłem w środku. Wujek Łukasz, z tego co kojarzę, też nigdy nie był. Mixer, czy ty byłeś?
Nie, nie byłem.
No właśnie, więc trzy osoby będą miały trzy fajne reakcje tak naprawdę na właśnie ten lot, no nie? Bo jednak helikopterem, no tak wiecie, no samolotem każdy latał, ale helikopter, myślę, że helikopter dużo lepsze wrażenie pozostawia. Także co, moi kochani, oczywiście jeśli jesteście nowi na kanale, zostawcie suba na kanale, tutaj macie guzik do subskrypcji, także subskrybujcie, wbijajcie też na Instagramka, tutaj macie Instagramka, wow. No, Bo wbiliśmy niedawno 600 tysięcy na Instagramie i 700 tysięcy na YouTubie. Za co wam bardzo dziękuję, są przepiękne liczby. Lecimy po milion i na jednym, i na drugim portalu społecznościowym. No, a my czekamy na wujaszka i zabieramy go w podróż. Oczywiście nie będzie o niczym wiedział, dam mu opaskę na oczy przed wejściem do samochodu i będzie musiał całą podróż siedzieć w opasce. No i dopiero mu ją ściągniemy, jak zobaczy helikopter. No chyba się skapnie po drodze, bo może będzie głośno, ale zobaczymy. Dobra, jedziemy już autkiem na wskazany adres, który oczywiście znam tylko ja. Za nami wujek Łukasz.
Siemka.
No, wujku Łukaszu, pierwsze pytanie. Po prostu, czy spodziewasz się czegokolwiek?
No czegoś się spodziewam, wywozisz mnie, nie? Gdzieś.
<laughs> Dobra, złe zadałem pytanie. Czy w twojej głowie urodziła się jakaś myśl, co to mogłoby być?
Wiadomo, kupiłeś mi helikopter.
Nie, no nie stać mi na helikopter przecież.
No to nie. <laughs>
W każdym razie, lecimy już. Jak będziemy bliżej...
Gdzie lecimy?
No, autostradą lecimy.
A, bo wziąłem paszport jak coś.
<laughs> Serio?
No.
<laughs> Jakbyśmy mieli na Ukrainę pojechać?
Bardziej myślałem o Tajlandii.
O nie.
<laughs>
No to byśmy wrócili na 2 tygodnie. Byśmy się zgubili w Bangkoku.
No.
W każdym razie, jak będziemy blisko adresu dojeżdżali, to oczywiście mam tutaj dla wujka Łukasza przygotowaną, uwaga, opaskę.
Nie zakładam.
Nie, no musisz założyć.
Nie.
Musisz, nie, no musisz. Opaska na oczy, żeby wiecie, żeby nie wiedział, co się dzieje. No. Moi kochani, według Google Mapsów jesteśmy za 3 minuty, co oznacza, że przez następne 180 sekund wujaszek Łukaszek będzie musiał nałożyć opaskę. Proszę bardzo.
Nie mogę, bo piszę, wiesz?
Nie no, musisz, musisz. <laughs> Jaki mistrz Joda. No weź ją nałóż, no.
No dobra.
<laughs> Jest.
A to jest airport napisane, czyli nawet jednak lotnisko. Ej, niedobrze mi teraz, jak założyłem. Czuję się, jakbym został porwany i gdzieś do więzienia jechał. Boże, jak ty szarpiesz tym autem.
Muszę czasami tak szarpnąć, wiesz, o co chodzi.
Ty w ogóle wiesz, jakbyś tylko prawko zdał.
No bo taka jest, to jest akcja, to jest akcja, to jest akcja.
Nie wysiądę, bo mi nie działają drzwi.
Chodź, wujaszek, idziemy. Ekipa donosi? Wiadomo, kto donosi. Chodź, chodź. Dać rączkę? <laughs> Skopał mi Leona. No, pożyczony to może być skopany.
Pewnie tak jest brudny.
<laughs> Chodź, chodź, chodź.
Ej!
<laughs> Zapomniałem się.
Co ty robisz, kurna?
<laughs> Chodź, chodź, chodźcie, chodźcie.
Tam. Tromba! Co jest to nie tak, gościu?
No nie zauważyłem.
Ja nie widzę, kurwa, nic.
<laughs> Krawężnika nie zauważyłem. Dobra, wujku Łukaszu. Stój! Stój, stój. Stwierdziłem, że w sumie to trochę zgadłeś po drodze, jak jechaliśmy, więc... Helikopter.
Co ty mówisz?
Żółty helikopter. Żółto-czarny helikopter. Jeszcze żółto-czarny w ogóle!
Co ty mówisz?
A wczoraj zamówiliśmy żółto-czarne auto. Kumasz to?
To jest prawdziwe?
No. Tak.
Udawane?
Przelecimy się.
Co wy mówicie?
No, przelecimy się helikopterem.
<laughs> Mogę pilotować, nie?
Ja nigdy nie leciałem, Mikołaj też. <laughs>
No ekstra, bo ja...
Ja nie wsiadam.
Dobra, dobra, może być.
No.
Ale kozak, co, lecimy?
Prosto.
Lecimy. Po to tu przyjechaliśmy, żeby polecieć.
Jaka jaja?
Ostro.
Nie po to, żebyś miał sesję foto zrobioną przy tym.
Ale masakra.
Nie, dobra, ustawiaj się, robimy ci foteczkę i wrzucam, że to niespodzianka dla ciebie i tyle. I wracamy do domu. No, to jest 30-minutowy przelot nad Krakowem widokowy.
Ale kot!
Także zobaczysz sobie swoje ukochane miasto z góry, na urodzinki. <laughs> Nie ma problemu żadnego.
Dzięki!
No.
<laughs>
Taki przedsmak, wiesz, o co chodzi, jak kiedyś będziesz chciał robić tą licencję, to już będziesz wiedział, że fajnie się nawet fruwa tym helikopterem.
No, ale to jest... Ja myślałem, że one są mniejsze tak naprawdę. <laughs> Ale śmiesznie, nie? Mikserek.
No, śmiesznie.
Dawaj, lecimy.
<laughs> Dobra, to ja się pakuję z tamtej i kradniemy go.
Kluczyki są nawet, stary. Mógłbym to odpalić teraz. Podejrzewam, żeby eksplodował. <laughs> Dobra, bo jeszcze nie polecimy. Ej, no brałem pod uwagę, że coś takiego może się wydarzyć, ale nie brałem pod uwagę, że Mateusz to ogarnie. <laughs>
<laughs> Więc niespodzianka udana.
Udana. Ej, ale patrz, stąd nie wygląda na taki trudny do prowadzenia. Ciężko się tym lata?
Chyba ciężko, nie wiem.
Bo planuję robić właśnie...
Przemek.
Łukasz, bo planuję robić licencję w przyszłym
Miło mi.
Mikołaj.
roku.
Przemek. Na śmigłowce właśnie?
Mhm.
No to super.
Planujemy, no. A w ogóle kluczyki są, że mogłem odpalać, nie?
Proste.
<laughs> Podejrzewam, że nie byłoby tak łatwo tym odlecieć.
Ciekawe, no właśnie, ciekawe, co by się stało, jakbyś coś tam poprzykręcał.
Jakbym cokolwiek udało się mi zrobić, to nie bym na tym wylądował. Tak obstawiam. Najprościej.
Mogłoby tak być, no.
Najprościej.
Albo w bok byś poleciał.
No właśnie, bo mamy być w Banku Millennium za godzinę, no to akurat.
Jedziemy.
No to
To
<laughs>
helikopterem.
co, słuchajcie, jak będziecie wysiadać, bo wy będziecie wysiadać, kręcić się i tak dalej, to jedna prośba, nie idźcie do tyłu, bo to już nie jednemu głowę ucięło, nie?
Może wylądujemy na Kazimierzu, nie?
Może nie dokładnie to śmigło, ale zdarzało się na świecie, że wiesz, ktoś idzie, selfie, kręci, kręci, fajnie, ale jest bomba, coś tam, no i nagle, wiesz, dostaje śmigłem w głowę, no. To jest tylko taka jedyna uwaga, podczas całego lotu się będziemy, słuchajcie, słyszeć, więc nie ma problemu, mamy łączność. Wsiada się jak do fury, jedyna prośba to, że nie czaskać drzwiami, bo każdy, to nie, że do was albo ja jestem uprzedzony, każdy ma przyzwyczajenie jak z auta, nie? A to generalnie tak chodzi. Co?
Dobra.
Pewnie ty z przodu,
No wiadomo.
Wiadomo, wiadomo, wiadomo.
ale to z tej strony, bo tam pilot siedzi.
Tak?
No.
O, ja też myślałem, że z lewej.
A, to ja się włamałem wcześniej na pasażera, nie?
O, to ja byłem pilotem.
<laughs>
Słuchawki sobie założycie i prośba, żeby mieć mikrofon tak, że prawie ust dotykał, bo wtedy nie zbiera jakby całego tego szumu z zewnątrz, nie?
Dobra.
I będziemy wszystko słyszeć.
Ale będziemy krzyczeć do aparatu, ciekawe, czy tego nie będzie słyszeć <laughs> na aparacie. Pasy?
Tak, zapniemy się.
Pasy zapinamy? Ciasno, ale fajnie.
Tak.
<laughs> To jest fajne, bo to jest <laughs> prezent dla ciebie, ale też w sumie dla mnie i dla Mikołaja też, nie? Bo ja nigdy nie leciałem helikopterem, ja nie wiem, jakie to jest uczucie w ogóle, nie?
No, masakra.
Dobra, mamy tutaj <laughs> słuchaweczki fajne, gadamy sobie wszyscy ze sobą, będzie głośno. Na filmie nie wiem, czy będzie coś słychać. Po prostu będziemy nagrywać widoczki jakieś ładne, dasz mi też potem kamerę, to ja ponagrywam. No i patrzcie, Wojaszek z przodu. Wojaszek oczywiście ma najlepsze miejsce. My tu siedzimy jeszcze tutaj z tyłu. Lecimy nad Krakowem, tak? Półgodzinny ten. Zobaczymy wszystko. Może zobaczymy dom ekipy.
Trochę głośno jest w sumie, faktycznie, no. Trochę jest głośno tutaj. Powiem tak. Jest hardkorowo, ale jest bardzo przyjemnie, podoba mi się. Nie mogę się doczekać, że będziemy nad Krakowem, bo tam będzie piękny widok po prostu, no nie? Przy okazji będziecie mieli ładne przebiteczki z GoPro, ponieważ mamy GoPro tutaj, także pięknie, no. Jesteśmy nad hutą, górnicy pracują. Patrzcie, jak to wygląda wszystko.
Co, wysiadacie jeszcze kręcić jak wysiada?
Możemy, no. Możemy wyjść, dobra.
To tylko prośba o to tylne śmigło ogonowe, żeby oni tam.
Wiadomo, nie, no ja jeszcze chcę pożyć chwilę, mam karierę przed sobą.
Ale jaja, jest! Wylądowaliśmy, normalnie robię licencję. Musimy mieć helikopter.
No, też mi się tak wydaje.
Jest kozakiem. Dzięki, chłopaki. <laughs>
Spoko. Ale fajnie wygląda miasto, bo wygląda jak po prostu, jakbyś to ktoś zbudował ze klocków Lego i tak patrzysz na to i o, jakie fajne klocki. O, a tutaj sobie ciuchcie dałem. Ale ludzie najbardziej przerąbanie wyglądali, tacy, że...
No, tacy ludzie sobie tam chodzili, nie? Jak takie grube.
Na mnie zrobiła huta wrażenie, bo ja nigdy nie widziałem huty od góry, a wygląda tak jakby to była jakaś fabryka postapokaliptyczna. Wygląda, przerąbanie wygląda.
Bo to truciciel największy.
No, ale wygląda przerąbanie, ja nie sądziłem, że tak wygląda, naprawdę. Dymy tam są jakieś, pali się coś, jakieś...
Jakaś mapa z Call of Duty.
No właśnie, jak jakaś mapa, stary.
Bardziej z jakiegoś World of Warcraft, wiesz, z jakiejś nowej lokacji, którą jakiś smok spalił, tak to wyglądało.
No, trochę tak. Ale helikopter mnie zawsze zaskakiwał bardziej niż samolot, bo samolot się jeszcze rozpędza na tych kółkach, wzbija się i te silniki jakoś ten.
No.
A to? To się kręci w tą stronę, to w tą, to jest mniejsze od tego i to się jakoś unosi do góry, nie?
I leci.
Nie, w ogóle jak to ja nie mam pojęcia, jak to się unosi do góry.
No i przede wszystkim samolotem nagle nie wylądujesz gdzieś, nie?
No, a tym sobie może wylądować w każdym momencie wszędzie.
No, to jest największy plus śmigła, no.
No.
Że lądujesz gdzie chcesz. No, w cudzysłowie, nie? No, musisz mieć zgodę właściciela terenu, no bo nie wyląduje ci w ogrodzie i powiem...
Znaczy no. No i musi mieć miejsce.
No i miejsca trochę, no.
No ale widzisz, tu wylądujesz, stary, na 9 metrach kwadratowych, jak się uprzesz.
Tak. No.
Twardego gruntu.
Fajnie, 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 fajnie. Ja nie ukrywam, że helikopter super, ale mi się wydawało, że będę miał jakieś takie wrażenie typu, że uhuhu, jak się zbije.
Ja też właśnie, że się będziemy bać, a to normalny komforcik, nie?
A w ogóle zero, nie? Zero.
Może pilot dobry.
No właśnie, może dobry, no. Może dobry.
Pijany, może dlatego.
<laughs> Ło, no, on jest tak
To już jest świnia.
No.
dwa razy większy.
To wiesz, no, problem jakby jest taki, że
Ale on też jest na jedną osobę więcej tylko, tak?
Ale w nim chyba psagód nie kosztuje 800 tysięcy, nie?
no w ogóle jakby koszt lotu kosztuje dużo więcej, nie? No to wiesz, to są nieporównywalne koszty.
No i to jest kawałek bramy.
<laughs> Macie taką bramę? Macie taką bramę w domu? Jest, jak ona się podnosi długo, nie?
Jak te hangary w GTA San Andreas to wygląda.
<laughs> No. Ej, ale fajnie jest taki fajny klimacik, nie? Helikoptery, samolocik, taki hangar, podnosi się brama wielka.
Na spacerek go wyprowadzę.
Jak zabawka, nie? A ile on będzie ważył? 700?
650 kilo pusty, no.
Dzięki ogromne.
Dzięki, miło było poznać w ogóle.
To super ekstra w ogóle.
Dzięki.
Super ekstra w ogóle, nie mam słów.
<laughs> No co, helikopter na chillku.
Kurde, no to są urodziny. A dopiero jutro, ale...
Ale to... Ale...
Ach.
No ale co? Jutro mamy...
Dzięki bardzo.
Jutro mamy turniej Pokémon, no to nie mogę jutro tego załatwić.
No wiem.
Bo nie odmówilibyśmy pojechania tam, więc musiałem po prostu dzisiaj ci powiedzieć, że jedziemy i tyle.
Ale kozak, dzięki. Dobra, jedźmy, jedźmy, bo dużo trzeba jeszcze nadrobić.
Mieliśmy jeszcze dzisiaj dużo do roboty, a ja się w tym momencie z wami żegnam, moi kochani. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Ja też się z wami żegnam.
<laughs>
Podziękujcie Mateuszowi. Napiszcie w komentarzach... Co, nie wiem, no nic napiszcie w komentarzach. <laughs> Podziękujcie Mateuszowi też ode mnie w komentarzach.
No, także trzymajcie się, subskrybujcie oczywiście kanał, wbijajcie do wujaszka na Instagrama, macie tutaj na jego czole teraz Insta. Napiszcie mu jakieś miłe słowa w dniu jego urodzin. No jak widzicie ten film, to już miał urodziny, ale i tak mu napiszcie. Także trzymajcie się, elo!